Wszystkie trendy, czyli zbiór wszystkich najważniejszych rzeczy, które były modne w ostatnich latach. Od TikToka, przez gry, po różne style i challenge. Wszystko, co zdobywało ogromną popularność. W tym filmie zebrałem je w jednym miejscu i sprawdzimy, które z nich były najlepsze. Makaron z truskawkami, czyli chodzi o wygraną Igi Świątek. Ogólnie Iga powiedziała o makaronie z truskawkami i ludzie z zagranicy mega się tym zdziwili i na TikToku powstał z tym ogromny trend. Oczywiście sam trend jest mega prosty do domyślenia się, ponieważ masa twórców za granicą pokazała, jak przygotować takie danie, choć większość z nich robiła to lekko niepoprawnie. Do tego firma Lubella powiedziała o tym, że chce stworzyć makaron, który będzie w kształcie rakiet tenisowych, aby świętować wygraną Igi Świątek. Najlepszą rzeczą jednak jest to, że ludzie mogą decydować, jak nazwać ten makaron i zostanie on wybrany z komentarzy ludzi.
Ja jem zawsze ten makaron wakacje.
Maskotki Brainrot, czyli chodzi o maskotki związane z różnymi brainrotami. Ogólnie Tung Tung Sahur czy Tralalero Tralala stało się na tyle popularne, że niektórzy sprzedawcy głównie na jakichś bazarkach postanowili sprowadzić je na swoje stragany. Samych maskotek jest dosłownie masa i na pewno znajdziecie każdego brainrota, jakiego znacie, a nawet poza maskotkami to w niektórych miejscach można nawet znaleźć przywieszki do kluczy z na przykład Tralalero Tralala. Ja sam nigdy bym nie kupił takiej maskotki, chyba że serio by dobrze wyglądała, ale na tych straganach sprzedają dosłownie jakieś okropne ich wersje, jakby Tung Tung Sahur spędził rok w Polsce.
Te dawne czasy bez brainrotu.
Habosz Babosz, czyli jeden z trendów na TikToku. Ogólnie sam trend Habosz Babosz polega na tym, aby najpierw podrzucić jakąś butelką w rękach, a następnie rzucić ją mocno o podłogę i liczyć na to, że się odbije. Oczywiście w większości takich sytuacji butelka po prostu eksploduje i często słyszymy reakcję danej osoby, jak się nagle boi. Trend nie wybił się jedynie w Polsce, choć że akurat u nas jest dosyć mocno popularny, jednak za granicą widziałem masę filmików o wiele mocniejszych, gdzie ludzie mieli większe butelki i o wiele mocniej rzucali o podłogę. Ja totalnie nie rozumiem tego trendu i uważam, że jest to niepotrzebne marnowanie picia oraz pieniędzy.
Habosz babosz!
Labubu, czyli takie małe, słodkie, przerażające bryloczki. Ogólnie Labubu stało się ogromnym viralem w bardzo krótkim czasie, a głównie w Ameryce. Same figurki są dosyć drogie, ponieważ możemy je kupić od osiemdziesięciu pięciu złotych za losową paczkę, w której mamy szansę około jednego procenta na wylosowanie jakiegoś super drogiego Labubu, które kosztują nawet na resellu około tysiąca złotych. Wielki hype zaczął się od tego, że dużo gwiazd zaczęło je wieszać do swoich torebek, a internautom to mega się spodobało i również zaczęli to kupować. Sam trend jest dla mnie mega dziwny i nie rozumiem, kto normalny wydałby sto złotych za figurkę, którą przyczepi się do torebki, ale może w czymś jest większy sens, skoro aż tyle osób to kupuje.
Ja chcę takiego małego labubu.
Giat, czyli określenie na kobiece dolne walory. Ogólnie słowo giat najczęściej możemy spotkać na TikToku, gdzie jeżeli dziewczyny noszą bardziej uciskające spodnie bądź spodenki, to ludzie często w komentarzach piszą ale giat. Oczywiście stało się to dosyć memowym słowem i nie zawsze jest brane na poważnie, ponieważ słowo giat również możemy użyć, kiedy mówimy do znajomego, ale masz giata, co powinien odebrać śmieszkowo. Ja chyba nie korzystałem jakoś nigdy z tego słowa, jednak wybiło się ono dosyć mocno w tamtym roku i do teraz można spotkać osoby używające tego słowa. Ja najbardziej jestem ciekaw nowych słów, które pojawią się w tym roku i jakie słowo zostanie młodzieżowym słowem roku dwa tysiące dwudziestego piątego.
Ja chcę tralalero tralala.
Ballerina Cappuccina, czyli chodzi o jedną z A I postaci. Ogólnie Ballerina Cappuccina jest to tancerka, która zamiast głowy posiada filiżankę z kawą oraz na sobie posiada makijaż. Jej mężem jest Cappuccino Assassino, który jest kubkiem kawy z dwoma mieczami oraz wielkimi oczami. Jednak ludzie nie wiadomo dlaczego zaczęli shipować Ballerinę Cappuccinę z Tung Tung Sahurem. Cała akcja jest totalnie gruba, ponieważ ludzie zaczęli generować A I filmiki, w których Ballerina Cappuccina tańczy z Tung Tung Sahurem, albo że Tung Tung Sahur bije się z Assassina Cappuccino, albo co nawet gorsze, Tung Tung Sahur posiada dzieci z baleriną Cappuccino.
To jest za mocne na moją głowę.
Anielska czekolada, czyli nowa w Polsce popularna czekolada w podobie dubajskiej czekolady. Ogólnie jest to również ogromna tabliczka czekolady, jak to miało miejsce z dubajską, jednak w sobie zawiera coś innego. Jeżeli chodzi o jej wygląd, jest cała różowa, a w środku znajduje się również pistacja, jednak w mniejszej ilości od dubajskiej, a do tego najbardziej popularna jest z jej środka, w którym znajduje się turecka wata cukrowa. Ponoć smaku jest bardzo dobra, jednak samemu jeszcze jej nie testowałem, ponieważ jej cena jest nawet większa od dubajskiej czekolady i wolałbym ją kupić po tym całym tiktokowym trendzie, jak trochę jej cena spadnie.
Ja tam wolę klasyczną.
Liri li larira, czyli chodzi o wielkiego słonia z trendu A I zwierza na TikToku. Ogólnie znajduje się on na pustyni, a jeżeli chodzi o jego wygląd, to jest on potężnym słoniem, którego ciało jest zrobione z kaktusa, a do tego posiada wielkie stopy, na których znajdują się sandały. Jeżeli chodzi o popularniejsze TikToki, które znalazłem z tym słoniem, to jak masa policjantów łapie tego ziomeczka do radiowozu. Również znalazłem jego wielką walkę z bry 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 patapimem, którą akurat na tym TikToku wygrał, a z najśmieszniejszych rzeczy to znalazłem połączenie jakichś dziesięciu postaci w jedną wielką postać, w których również znajduje się wielka głowa słonia.
Ja nie umiem tego przeczytać.
Chimpanzini Bananini, czyli chodzi o małpę, która znajduje się w skórce od banana. Ogólnie jest to chyba jedna z najbardziej normalnych A I zwierząt, poza tym, że jest cała zielona, a na klacie zawiera część banana. Z ciekawszych TikToków Chimpanzini Bananini znalazłem jego zmiany wraz ze wzrostem levelu i co każdy level była coraz bardziej umieśniona, a następnie zmieniła się w boga. Jeżeli chodzi o ilość TikToków, to nie znalazłem niczego ciekawego i raczej jest to mniej popularna postać od takiego tralalero tralala. Z całego trendu najbardziej podoba mi się Tung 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 Sahur i jestem jego fanem.
Historycy ominą nasze pokolenie.
sto Men versus Gorilla, czyli chodzi o jakiś nowy dziwny trend na TikToku. Ogólnie chodzi w nim o to, trzystu mężczyzn byłoby w stanie pokonać jedną wielką gorillę i oto ludzie zakładają się na TikToku. Jedni mówią, że nie, a drudzy, że przecież to byłoby aż stu mężczyzn, więc jak niby miałoby to być niemożliwe. Oczywiście można się domyślić, że ludzie zaczęli robić różne wersje A I, w których raz jedna strona wygrywa, a druga przegrywa. Do tego ludzie zaczęli wyznaczać odpowiednie do tego osoby, jak na przykład Pudziana czy Oliwkę Brazil. Ja do końca nie wiem, skąd się wziął ten trend, jednak jest on bardziej popularny za granicą i dziwię się, że to się wybiło.
Ciekawe, kto by wygrał.
Tralalero Tralala, czyli druga najpopularniejsza A I postać na TikToku. Ogólnie jest to rekin, który posiada na sobie trzy buty w kolorze niebieskim od Nike'a. Następnie znajduje się dalsza część scenariusza, prawdopodobnie w języku włoskim, a sam rekin przypadł bardzo ludziom do gustu. Do tego znalazłem masę piosenek właśnie pod to zwierzę, a w jednej z nich znajduje się na początku ten rekin skaczący po wybrzeżu, następnie wchodzi z gangiem w garniturach oraz podczas piosenki zmienia się masa filmików, które się w niej znajdują. Ja sam nie wiem, co myśleć o tym trendzie, ponieważ przeglądając te filmiki, by natknąć się na coś fajnego, czułem się, jakbym tracił komórki mózgowe.
Chciałbym mieć takie buty.
Bombardino Crocodilo, czyli jeden z wielu A I przerobionych zwierząt. Ogólnie najpopularniejszymi zwierzętami przerobionymi przez A I, łącząc zazwyczaj z jakimś owocem, stał się właśnie Bombardino Crocodilo, Boberitka oraz Bobrito Bandito. Jeżeli chodzi o ten cały trend, to aktualnie zmniejszyła się jego skala i myślę, że powoli dąży ku końcu. Tak jak z każdym trendem, jak na przykład Smurfka, Banana Cat czy Grimace Shake. Jednak z samym Bombardilo Crocodilo widziałem masę różnych wersji przedstawienia właśnie tego zwierzaka, a do tego nawet niektórzy robili specjalną piosenkę pod właśnie to zwierzę.
Mam nadzieję, że kiedyś ożywią to zwierzę jak wilka.
Kurzy jeździe, czyli chodzi o nowy mem w internecie. Ogólnie ludzie podłapali jedną ze scenek z nowego filmu Minecraft dosyć mocniej i postanowili to wrzucić na TikToka. Wszystko chodzi o sytuację, która również była na trailerze Minecrafta, w której mały zombie spada na kurczaka i jeden z aktorów mówi do niego Chicken Jockey. Również tą figurkę możemy kupić za granicą, z której normalnie da się pić, ponieważ z kurczaka wystaje słomka, co szczerze jest mega fajną opcją. Do tego w Polsce nazywają go męskie przyrodzenie Naple, przez co zdobył też bardziej na popularności i sam jestem wielkim fanem tej figurki.
Chicken Jockey!
Bobrito Bandito, czyli jedna z popularniejszych postaci aktualnie w internecie. Ogólnie jest to stworzony przez A I Bober, który jest gangsterem i ludzie nagrali z nim różne wersje, jak może on wyglądać. Do tego również powstała piosenka właśnie o tej postaci i jak możemy się domyślać, jest śpiewana przez inne A I Bobry. Poza tym również pojawiła się damska wersja Bobra, która jest panią lekkich obyczajów i również ten TikTok zyskał bardzo dużą popularność. Do całego trendu również dołączył się Lidl, robiąc serią mega dobry pomysł marketingowy, ponieważ stworzyli Bobrito Lidlito, który również jest bobrem, a na samym środku ma wielkie logo Lidla.
Nieśmierito, śmiesznito!
Dubajska czekolada, czyli najpopularniejszy w ostatnim czasie słodycz w Polsce. Ogólnie jest to czekolada, którą, jak możecie się domyślić, pochodzi z Dubaju i pierwszą swoją premierę miała nie tak dawno temu, ponieważ w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w Dubaju. Na samym początku była jej niewielka ilość w Polsce i była bardzo ciężko dostępna, jednak ludzie zauważyli, jak dużo można na niej zarobić, ponieważ jej cena wynosiła kolosalne pieniądze, jak na czekoladę z pistacją, i przez to pojawiła się masa produktów podobnych do tej czekolady. Między innymi pojawił się wielki rogal z pistacją, pączek z pistacją albo picie o smaku czekolady z pistacją, ale niestety gazowane i aż za dwanaście pięćdziesiąt.
Za niedługo wszystko będzie z pistacją.
Nieżywe Duolingo, czyli chodzi o przemyślaną akcję marketingową Duolingo. Ogólnie Duolingo jest to aplikacja do nauki języków, która swoją maskotką przejęła dosyć mocno TikToka. Dwa dni temu poinformowali oni jednak o tym, że ich sowa z loga nie żyje oraz do tego nawet zmienili ikonę aplikacji. Wcześniejsza jej wersja była to uśmiechnięta zielona sowa, jednak po pobraniu aktualizacji zmieniła się ona na nieżywą, która ma X zamiast swoich oczu oraz wystawiony język. Do tego dodali oni oświadczenie, w którym również poruszyli temat Dua Lipy, jednak dla mnie najciekawszą akcją jest ta ze strony na przykład InPosta, który dodał znak znicza oraz swoje logo, które ma smutną minkę.
Kocham tą maskotkę.
Duolingo ożyło, czyli chodzi o sowę z aplikacji Duolingo, która ożyła. Ogólnie jakieś dwa tygodnie temu Duolingo zmieniło ikonę swojej aplikacji na nieżywą sowę, a do tego na ich koncie na TikToku zaczęli dodawać filmy związane ze śmiercią tej sowy. Cały ruch był stricte marketingowy, co na pewno im wyszło, bo masa ludzi zaczęła mówić o śmierci tej sowy, jednak dwa dni temu Duolingo poinformowało o jej powrocie. Dodali oni dwa TikToki, z czego na pierwszym maskotka wychodzi z takiej pseudotrumny, a na końcu jest napis Legends Never Die, za to na drugim TikToku pojawił się Sigma Edit, który w tle miał słowa He's back, a przez cały filmik pojawiały się przebitki sigmowe Duolingo.
Duolingo to Sigma.
Nowe trendy. Jestem muzykantem konszabelantem, czyli popularna piosenka na TikToku. Ogólnie w przeciągu ostatniego miesiąca piosenka Jestem muzykantem konszabelantem przejęła TikToka i w tym masa ludzi zaczęła z tego memować. Głównie wybiła się ona przez jednego TikToka, gdzie mama jednego takiego młodego dziecka śpiewała mu tą piosenkę, a on po prostu był do niej odwrócony. Ludzi ten śpiew dosyć mocno wkurzył i w komentarzach jest masa hejtu. Przykładowo, że moja nerwica dostaje nerwicy, czy żeby Jonas się trzymał, bo zostało mu tylko siedemnaście lat z jego mamą. Komentarze są totalnie nie na miejscu i według mnie lepiej, żeby czyjaś mama śpiewała dziecku piosenkę, niż dawała mu telefon i zostawiała go samego z telefonem.
Do jakich czasów to doszło?
Amir, czyli kolejny trend na TikToku. Ogólnie to cały trend polega na tworzeniu historii związanych z Amirem, który ma dostarczyć nasze zamówienie. Sama postać jest w ciemnej karnacji ziomkiem, z wielkim wąsem oraz włosami na bok. Jego zdjęcie stało się tak dużym memem, że masa ludzi zaczęła ustawiać go na profilowe. Armia od Doknesa posiadająca go, gdy miał te śmieszne fluffy hair, często pisze, że jest to wojna ustawiania sobie profilowego. Do tego teraz często na TikTokach możemy znaleźć jakiś komentarz związany z Amirem. Ja sam jestem ciekaw, kiedy zacznie się armia nieśmiesznego na TikToku i kciuki zaczną przejmować sekcję komentarzy na TikToku.
Amir już w strachu.
Sigma Boy, czyli trendowa piosenka na TikToku. Ogólnie Sigma Boy został stworzony przez rosyjski kanał na YouTubie i opublikowany trzeciego października tego roku. Sam refren piosenki jest bardzo pamiętliwy i bujający w głowie, a brzmi Sigma Sigma Boy, Sigma Boy, Sigma Boy. A następna treść piosenki jest w języku rosyjskim i śpiewa, że każda dziewczyna chciałaby mieć Sigma Boya. Oczywiście piosenka się wybiła, bo jest trzecią najpopularniejszą piosenką na tym kanale, a ma dopiero miesiąc i ludzie na TikToku to podłapali i nawet udało mi się znaleźć Jellyfrucika, który miał to w tle i pytał się, czy jest Sigmą. Do tego widziałem nowy przypięty komentarz na tym kanale, że będą koncerty i w tym będzie ta nutka, a seria jest pamiętliwa, choć trochę cringe'owa.
Uuu, nieśmieszny Sigma.
Nike Pro, czyli chodzi o popularne spodenki sportowe. Ogólnie na TikToku od około roku panuje trend na to, aby zobaczyć dziewczyny w spodenkach Nike Pro. Same spodenki stały się tak popularne z dwóch powodów, jakim pierwszym jest Nike, który ma popularne buty, ale jednak o wiele ważniejszym powodem wybicia się tych spodenek jest to, że bardzo mocno uciskają i pokazują kobiece walory. Ludzie to jednak podłapali też jako wielki mem i na przykład pisali zamiast Doknes Fluffy Hair to Doknes Nike Pro. Najlepszym przykładem takich komentarzy jest Kalina Malina, która ma pół miliona obserwacji na TikToku i pod dosłownie każdym TikTokiem ma komentarz Kalina Malina Nike Pro.
Trochę obrzydliwe.
Glamour, czyli nowy trendowy styl ubioru w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Ogólnie glamour oznacza styl ubioru w panterkę, która była bardzo popularna parę lat temu, ale przy pomocy internetu znów ten styl ubioru stał się popularny. Na pewno każdy z was chociaż raz natknął się na piosenkę glamour, która na przykład leciała w tle dziewczyn w stroju panterki, czy jakichś zwierząt, bądź autobusu, którego siedzenia były w panterkę. Sam styl ubioru spodobał się wielu dziewczynom i łatwo jest teraz natknąć się na ubiór, plecak czy jakieś ozdoby glamour. Mi ten styl totalnie nie pasuje, jest po prostu dla mnie brzydki, ale rozumiem, że każdy ma swoje upodobania, jednak totalnie mi się on nie podoba i preferuję basic, który wiem, że jest nudniejszy.
Nieśmieszny boomer.
Bierz mnie w Rossmannie, czyli nowa trendowa piosenka na TikToku. Ogólnie sama piosenka ma trzy tygodnie i została wydana na kanale Cypisa, a jej chwytliwy wydźwięk przejął TikToka. Po samym pierwszym tekście, czyli bierz mnie w Rossmannie, każdy wie, o co chodzi, nie trzeba tutaj niczego tłumaczyć. Jednak niektóre osoby w komentarzach pod tymi TikTokami pisały o tym, że Rossmann pozwał Cypisa za tą piosenkę. Oczywiście jest to fake news i nie doszło do takiej sytuacji, bo nawet sam Rossmann odpisuje pod swoimi TikTokami, aby ludzie nie szerzyli nieprawdziwych informacji. Do tego nie trzeba być głupim, żeby wiedzieć, że sama piosenka opłaca się Rossmannowi, bo jest to dosłownie ich reklama, dlatego sami podchodzą do tego z humorem.
Bierz mnie w Rossmannie, ty mu...
Wyluzowany ziomek, czyli nowy trend na TikToku. Ogólnie trend przedstawia takiego pieska, który widać, że ma luz i dokładnie na tym to polega, bo jest on dodawany do filmów, gdzie zamysłem jest to, że nie mamy się czym przejmować, bo przecież jesteśmy wyluzowanym ziomkiem. Cała postać tego pieska z wielkim nosem, sweterkiem oraz jeansami, jak i dużymi butami zaczęła się już ponad rok temu. To właśnie wtedy na TikToku zaczął się pojawiać, jednak głównie za granicą, a w listopadzie ten mem z pieskiem ludzie zaczęli tłumaczyć na język polski. Sam twórca tego pieska nawet zastrzegł sobie prawa autorskie do tego psa, gdy zobaczył, że ludzie nawet zaczęli go używać do krypto i aby na nim zarobić.
Ja to dopiero jestem wyluzowanym ziomkiem.
Fluffy Hair, czyli chodzi o niedawny trend na TikToku. Ogólnie Fluffy Hair wzięło się od Doknesa nagrywającego Minecrafta. Ludzie podłapali nagle jego starą fryzurę, którą kiedyś posiadał na filmach. Dokładnie jest to wielki pędzel na jego głowie. Ludzie to na tyle podłapali, że najpierw zaczęli wrzucać memy z jego filmu, czy z samego niego, a następnie influencerzy podjęli się challenge'u Fluffy Hair. W skrócie challenge polega na tym, aby zrobić sobie również fryzurę do góry na takiego pędzla. Jest to dosyć zabawne, jak na niektórych to wygląda. Oczywiście sama fryzura Fluffy Hair jest najbardziej popularną fryzurą wśród chłopaków i Doknes miał ją dosyć podobną, jednak skierowaną ku górze, a nie do przodu.
Zmieniam fryzurę.
Spoku, czyli nowy mem jak czemu. Ogólnie spoku ostatnio pojawiło mi się na TikToku i zamiast spoko piszemy spoku przez U kreskowane na samym końcu. Sam TikTok został opublikowany na nowym koncie dokładnie cztery dni temu i aktualnie ma prawie milion wyświetleń i jest przedstawieniem dwóch graczy grających na serwerze w Minecraft. Tutaj w tym przypadku jeden wyrzuca drugiemu jakiegoś seta, na co drugi odpowiada mu częki, co również się przyjęło jako taki mały memik, ale w komentarzach ludzie bardziej podopali spoku, który wypowiedział ten pierwszy, który wyrzucił mu seta. Dla mnie dosyć spoko i fajnie, że ludzie przerabiają więcej słów i z tego co widać to jest to na topie po słowie czemu i myślę, że pojawi się więcej takich słów.
Spokój.
Znowu, czyli kolejne słowo jak czemu czy spoku. Ogólnie znowu pojawiło mi się na TikToku i jest to napisane tak samo jak czemu czy spoku, bo na samym końcu mamy ukreskowane. Na samym początku myślałem, że to będzie jednorazowa akcja ze słowem czemu, jednak inni ludzie postanowili podłapać się pod ten trend. Film ze znowu polega na dwójce graczy grających w Fortnite'a Box P V P, czyli takie mini areny, gdzie walczy się ze sobą. Dokładniej nasz główny bohater edytuje ścianę, znajduje się pod schodami przeciwnika, ten mu daje edita, ale jednak i tak nasz zawodnik wygrywa. Na to jego kolega mu odpowiada, o zginąłeś, choć że nie zginął i nasz bohater mówi znowu. Dla mnie jest spoko to, że ludzie wymyślają takie słowa, bo są w miarę git na TikToku.
Czemu, bo nie ma drzemu?
Sonny Angels, czyli nowe popularne ludziki w internecie. Ogólnie to te ludziki to dla mnie najdziwniejszy trend, jaki w ogóle powstał w tym roku. Te ludziki zaczęły być popularne w sierpniu, jednak nadal wiele osób je kupuje, choć że są okropnie dziwne. W skrócie to są gołe ludziki przypominające dzieci, które na głowie mają przeróżne czapeczki. Cała popularność tych ludzików wzięła się właśnie z tych czapeczek, ale najbardziej nie rozumiem, to normalny zbiera gołe ludziki dzieci, albo w ogóle kto na to wpadł. Oczywiście z przodu im nic nie widać, jednak z tyłu możemy zobaczyć mocny obrys tyłka oraz te Sonny Angels można zaczepić o stół, bądź o case od telefonu, co już wygląda spoko, ale dalej dla mnie jest to obrzydliwy trend.
Co ludzie mają w głowie?
Czemu? Czyli chodzi o popularnego Fortnite'owego TikToka. Ogólnie to na przestrzeni ostatniego czasu wybił się TikTok, gdzie jakiś młody, ale to serio młody Fortnite'owiec mówi czemu, ale w taki sposób, że ludzie to podłapali i zaczęli pisać czemu, ale na końcu z U zamkniętym. W skrócie to jeden kolega mówi do drugiego, że już nie jest jego duo, a tamten odpowiada czemu i tamten na to, że nie gra z nim tyle i w sumie to wyrzucił go ze znajomych i się rozłączył. Jak to usłyszałem, to się zaśmiałem, jednak trochę szkoda mi było tego kidosa. Samemu jak kiedyś byłem młody, grałem bardzo dużo Fortnite'a, był to jeszcze pierwszy sezon i pamiętam, jak posiadanie swojego duo partnera było bardzo ważne.
Ale czemu tak?
Azbest, czyli nowy trend na TikToku. Ogólnie cały mem polega na wsadzaniu wypowiedzi z azbestem pod różne bajki czy filmy. Wypowiedź takiej osoby zaczyna się, że dana osoba wylała na kogoś azbest i że wygląda ona na dewelopera. Później jest lekko dalsza rozmowa, która różni się od TikToka, ale cały mem dosłownie tylko na tym polega. Ludzie podłapali to słowo azbest i bardzo im się spodobało, a jest to zwykły minerał. Mi to trochę przypomina odświeżony mem, stoję aluminium, tego nie pomalujesz, ale w wersji bardziej na te czasy. Mi się sam mem podoba, jednak nie do końca rozumiem, czemu to stało się takim viralem i znów to jest ten moment, kiedy czuję się, jakbym był jakimś boomerem.
Kocham azbest.
Armia biseksu, czyli chodzi o nową armię na TikToku. Ogólnie w ostatnim czasie zaczęła się pojawiać większa ilość memów związana z Wojtkiem Golą, przez co Wojtek się wkurzył i usunął jedno zdjęcie na Instagramie, od którego to wszystko się zaczęło. Przez to, że ludzie chcieli, by to zdjęcie było zapamiętane, to teraz jest wielka akcja na TikToku ustawiania sobie tego zdjęcia jako profilowe na TikToku, by nigdy to nie zginęło. Wojtek Gola również napisał na Instagramie, że szuka najlepszych adwokatów zajmujących się cyberbezpieczeństwem oraz wizerunkiem sieci. Jednak bądźmy szczerzy, że raczej napisał to, by lekko pogrozić ludziom, a nie dlatego, bo będzie z tym walczył. Poza tym na Twitterze zmienił zdjęcie, które krąży teraz po internecie.
Ale to w końcu jest bi czy nie?